A Klaudia?
Hi, my name is Claudia. Let's play together.
Ta Klaudia też takie uwu. O, bo pisałem, to może... Kurczę, wywaliło mi prąd wczoraj w całym mieście. Nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Gramy? <laughs> No, bajerę mam, bajerę mam. Zobaczymy. O, odpisała. Niezły akrobata jestem? Czemu akrobata? Że szpagat robię? Szpagat na korki, że wywaliło? No serio wywaliło mi korki. To co, gramy? Ile w końcu masz rozmiar w stopie? No mówię ci, że ja nie noszę butów, bo jeżdżę na wózku. Tak o? Jak na wózku jeżdżę, mam pokazać? Ma ktoś jakieś zdjęcie na wózku? A może pierw zagramy? Stopy za stopy. <laughs> A zapłacisz? Czy jest... Widzowie, pasta, pasta! A jakbym ci powiedział, że miałem rank 1 euw i ludzie to zazwyczaj mi płacą, może skusiłabyś się na jedną gierkę, na krechę? Ona chyba jest cwana, widzowie, ona nie jest łatwa. Normalnie na dwójkę chce mnie dymać, czaisz? A jakbym ci pokazał... Ty, normalnie, czekaj, muszę wejść na Twittera, bo ona mi nie wierzy. Wysłało się. Dobra, działa. Kaseko, to ty? Ta, to ja. <laughs> To chyba Wicka, widzowie. Wiedziałem, że idealna kobieta. Możemy zrobić pod warunkiem, że zrobisz na streamie szpagat? Ta? Patrz, jeszcze mi zaraz będzie kurwa reguły ustalała. Ta? A ty zrobisz skok na butle. Stoi? Bo mi tak. Spoko, nie ma sprawy. Dobra, dawaj DC. Dobra, dzwonię do niej, cio. Cicho teraz. Siema.
Hej.
A czemu ty masz taki przepity głos?
Bo się n***ałam.
No, <laughs> a była jakaś impreza przebierana?
Ta, przebrałam się za ducha jak ty.
Poka, cosplay ducha.
Nie. <laughs>
No poka.
Nie no, nie było żadnej imprezy.
A, sama się w chacie To co, gramy giereczkę?
Tak. Gramy, gramy. Wchodzę już na ligę.
Dobra. A mogę spytać, ile wiosen przeżyłaś, Klaudia?
19.
Co ty gadasz? To tak jak ja.
<laughs> Ta, bez kitu.
No serio ci mówię. A powiedz, Klaudia, masz chłopaka?
Jeszcze nie.
A czemu jeszcze nie?
No nie wiem.
Dobra, to git. Ale to jak to jest, że taka piękna samica z uwu głosikiem nie ma chłopaka?
Mnie się pytasz?
A nie masz adoratorów? Czy ty nie wybierasz po prostu? Nie chcesz ich, czy jak?
No mam jednego adoratora.
Ta?
<laughs> Ta.
Kogo? Ile lat ma?
22.
To daj mu szansę, czy nie? A to widz też?
Ta, widz, no.
No to daj mu szansę.
Myślisz?
Ta, jak... A ma suba?
Ma suba.
No to daj, no daj mu! Daj mu! A, to stary Jack!
No, no to daj mu tego, to jest dobry chłopak. I on mi kiedyś pomagał, jak ja zaczynałem streamować, ja od niego Lamborghini pożyczałem. Przysięgam ci, to jest dobry chłopak, ja bym mu się dał. Ja bym mu nawet opierdolił z połykiem, tak serio. No. To jest dobry chłopak, Klaudia.
Już ci podaję nick.
Dobra, a wygrasz w jakieś inne gierki?
No, gram, gram.
W jakie?
Osu.
Co ty gadasz?
Valorant.
Ile gwiazdek w osu robisz?
6.
Kurwa, na tablecie czy na myszce?
Na tablecie.
To ty masz niezłe paluszki, co? Takie wytrenowane.
No mam. <laughs>
Jesteś hetero, jak mogę spytać?
Tak.
A podobają ci się duchy? Uuu.
<laughs> No fajny duch na streamie.
Ty, a co ty? A masz kamerkę, Klaudia?
Nie, nie mam.
A jakbyś, nie wiem, że masz, tylko się wstydzisz, słuchaj.
Nie mam, naprawdę.
No Klaudia, no to z telefonu podłączysz, słuchaj.
Rudy_kumpel just subscribe.
Weź, zrób cosplay ducha i będziemy grali długo. Co ty na to? Będziemy siedzieć takie dwa duchy na streamie.
<laughs>
Opinia?
Nie mam prześcieradła białego.
No jakie? To jakie? Masz brązowe pewnie całe? Czy czerwone?
Różowe.
A, różowe. Dobra. A dostałaś już dzisiaj jakiegoś cukierka? Albo psikusa?
Nie.
No dobra.
A co?
No nic, tak pytam, czy straszyłaś na Halloween? Bo ja mam lizaka do oddania. I powiedz mi, masz jakieś ambicje? Chciałabyś być kimś w przyszłości?
Szczerze? To nie wiem.
Nie, okłam mnie w ryj.
<laughs>
Nie stresuj się, Klaudia, spokojnie. Chill. Ja wiem, że możesz się...
Jak mam się nie stresować?
No ja rozumiem, że możesz się trochę stresować, to jasna sprawa. Ale...
Tyle kuzynów cię ogląda.
Sami znajomi, Klaudia, chill. Słuchaj, długo masz epala? Normalnie gadamy, musisz mnie traktować jak kumpla.
Dobra, dobra. Dobra, powaga.
Żeby się nie stresować, wiesz, o co chodzi. Nie, nie musisz być poważna, ja jestem duchem. Długo na epalu siedzisz?
O, z 3 dni?
I co tam, wyhaczyłaś jakąś rybkę już tu? Jakiegoś szejka, co cię będzie utrzymywał do końca życia?
A nie wiem. W sumie zarobiłam maksymalnie 6 dolarków.
Ile?
<laughs> No.
To niezła dniówka. Ty a Simloka masz?
Nie.
Zdjęty?
Tak.
Czaję.
Co cię skłoniło, żeby zagrać ze mną?
No twój piękny uwu głos.
Szkoda, że w rzeczywistości nie jest taki.
U mnie na przykład biceps w rzeczywistości też jest większy, nie? Ty walimy się kurwa z nimi. Dawaj, zrób coś. Wyjdź z autoataku i daj shielda.
Dobra. Masz. Bijesz się? Git.
Dobra, git, elegancko. Masz niezłą tą Yumi, ale nie hitu, już nie świruj, nie świruj, nie?
Starałam się giga.
No, a mówił ktoś do ciebie kiedyś kotku?
Nie.
Bo Yumi, nie? A jak chłopak do ciebie mówił?
Księżniczka.
Aha, taki romantyk, ta?
Tak.
Ty, bo to nie są borowiki jakieś, to jest chyba Hajelo, tak swoją drogą, wiesz? Trzeba się tu skupić.
Naprawdę?
No, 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 no. Wydaje mi się, że to nie są chłopcy do bicia.
Jezus. Ajajaj.
Jak wbiję dwójkę, to ich walimy, opinia? Waliłaś się kiedyś?
Tak.
Pa, po tym creepie.
O kurde, ale zakręciła śmigłem.
Dobra, nice. Jednak miała flesza, dobrze mówiłaś, no. A to ty masz takie spoko życie, ta? Chillujesz sobie, idziesz do tego, nie idziesz na studia, siedzisz przed kompem, grasz w gry. Taki fajrant, ta?
Mhm.
A oglądałaś kiedyś porno?
<laughs> Co to kurwa za pytanie?
No co?
<laughs> Ty chyba z ostrej rury lecisz, nie? Takimi pytaniami.
No nie, no pytam, czy porno oglądałaś, nie? Ja oglądałem. Ja nawet nagrywałem kiedyś. Kojarzysz Black Traf? Taki kanał na Pornhubie?
Tak, kojarzę.
No, to ja tam grałem.
<laughs> Naprawdę?
No, no, no.
Nie zauważyłam.
Pewnie nie widziałaś mnie, bo wiesz, jestem traduchem, ale...
Taki skryty jesteś.
No, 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 ale mój kolor skóry jest tak naprawdę inny w realu.
Mhm.
Ja grałem w filmie porno i tam... Ale ja w sumie za rękę tylko dziewczynę trzymałem, nie?
Mhm.
A zrobisz uwu, Klaudia? Takim słodkim głosem jak na to?
Ale tak z Afriko nie zrobiłeś szpagatu nawet.
No. No, a ty nie usiadłaś na butle, jesteśmy kwita.
<sighs> No nie wiem.
No i co, taką mnie biją?
Czekaj, bo tutaj biją się. Jezus!
No ta, o co tu chodzi?
Oj, chuj.
Dymają mnie w czwórkę! Jebane rury, a co mój team robi? Nie, no tak nie będziemy grali.
<laughs> Agresor ci się włączył?
Normalnie flash się zerkuje, a ten się... Co?
Agresor ci się włączył?
Jaki agresor? Nie, po prostu się leciutko zdenerwowałem, Klaudiusz, ale dobrze, że gram z tobą, to ty możesz uspokoić tego demona we mnie, wiesz?
Tak?
No.
Naprawdę?
Tak mi się wydaje, że może jesteś w stanie.
Myślisz, że jakbym powiedziała uwu, to byś się uspokoił?
No, myślę, że tak, ja bym się uspokoił w chuj.
No to chyba wolę, żebyś był agresorem. <laughs>
Lubisz być dominowana?
Tak, jeśli cię to ciekawi.
Dobra, to możemy zagrać 1 na 1, co ty na to?
<laughs>
To cię zdominuję wtedy.
Ja nie wiem, co się dzieje w tej gierce. A ty chcesz kurwa jeden na jeden ze mną?
No widzę, że grasz jakoś nieskupiona trochę i przez to przegrywamy. Ale nie przejmuj się, Klaudiusz. Ja cię skieruję.
Też mnie trochę opętało chyba.
No.
Ale to nic.
O czym gadaliśmy, bo zapomniałem?
<laughs> Czy chcesz mnie zalać?
Nie, wcześniej.
To już nie pamiętam.
A to co? To mogę cię zalać, jak chcesz.
A, nie, już pamiętam.
No.
O żartach. Ale ty robisz ruchy, kocie.
Robię ruch w twoją stronę. Daj papieru z... O. Nice. Daj papieros balebuch?
Też się tak ruszasz w łóżku?
Nie wiem, jak śpię, to nie wiem, co robię przecież.
Rozumiem. Miałeś kiedyś kobietę?
Chłopaka miałem, a co?
Jak było?
Spoko. Dymaliśmy się. On mnie, ja go. Ale tak to git.
A ty miałaś kiedyś kobietę?
Nie, ale całowałam się z jedną.
I jak było?
Fajnie. Kobiety to jednak umią całować.
Ta? No ja nie wiem, nie całowałem nigdy żadnej.
No.
Ale ja bym chętnie Gwen zagrał, nie? Nożyce zajebał. A w ogóle, bo ja nie wiem jak wyglądasz, ale no to twoje zdjęcie z Epala to twoje, ta?
Tak, to ja.
A ty jesteś taka alternatywka?
Mniej więcej.
A słuchasz tego? To pewnie tego musisz słuchać. Switchblades, cocaine, what's in a na, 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 na. Kojarzysz tą nutę?
Lil Peep?
No, no, no.
Kojarzę go. Słuchałam kiedyś. Jezus. Dopiero spojrzałam, że jest 7:24. Co się tu dzieje w tej gierce?
Jest git. Kile nic nie znaczą, nie przejmuj się.
Prawda?
Ta, to czekaj, bo ty mi coś tu nie pasujesz. Jesteś alternatywką, ale nie oglądasz anime?
No, znaczy oglądałam kiedyś.
No ale jedno tylko?
Ale teraz już nie. Nie, więcej.
Dobra, jakie twoje ulubione? Czekaj, bo mi tu...
Najlepsze anime o cycach jest chyba. Ale nie pamiętam już nazwy, bo one mają takie bardzo specyficzne, wiesz, o co chodzi.
No, no, no. O, 1000 złota, ale ha, no, patent na kasę, ale jestem bogaty. Tyle zarobiłem teraz. To może wyjdziesz za mnie jednak, co?
Dobra, kiedy?
Dobra, git. Nie wiem, kiedy chcesz?
<laughs> Kiedy byś chciał.
Ja w sumie rzadko wychodzę.
Prawda? Też siedzisz w domu jak ja cały czas?
No ta.
A co robisz w domu?
Gram, walę konia.
Mhm.
Essa. A ty co robisz w domu?
To samo. To ty.
Dobra. A zwalimy se konia nawzajem?
Można tak zrobić.
Dobra. To umówieni, siadaj. Patrzysz, patrzysz, dlaczego mówią na mnie snajper?
Patrzę. O kur...
Oj.
<laughs>
Ci ty ma? Ta Fiora ma na haksach jedzie, szmata. Widziałeś, jakie mam ruchy?
No, kocie. Takie.
No. Kiedyś mówili na mnie kot w gimnazjum.
Prawda?
No. Ale tu czyszczę, ale czyszczę!
Zamiałczysz?
Odkurzacz!
Znowu opętany jesteś.
No i chuj, posprzątane.
Agresywny.
Agresywnie, agresywnie, no. Mówisz, że lubisz być zdominowana, to muszę ci pokazać, co potrafię, nie? A chcesz zobaczyć mój popisowy numer?
Tak. Pokaż.
Czekaj, ja udaję, że się go boję i teraz.
O kurczę, ile tu ich jest?
Ja mam taki popisowy numer w łóżku ogólnie, nie? Nazywam go młotkowe wahadło.
Pokażesz?
No mogę ci pokazać, ale to na osobności kiedyś. Dobre jest.
<laughs>
Słuchaj, ja wiem, ja już wszystko wiem o tobie.
Wiesz już?
Bo ty jesteś znak zodiaku koziorożec, tak?
Tak.
<laughs> Haha, oczywiście, wszystko się zgadza! Koziorożec, dlatego jesteś taka uczuciowa. I tak wszystko bierzesz do siebie. I tak przejmujesz się.
Mhm.
Ale nie masz co się ten... Klaudia, mówię ci, chill, ale koziorożec jesteś bez kitu, nie? Tak myślałem.
Tak, tak.
Ta?
Mhm.
Serio?
Naprawdę.
Wszystko mi się zgadza, wszystko mi się zgadza. Bo wiesz, że horoskop i gwiazdy to jak się układają, mają wpływ na to, nie? Jaka ty jesteś.
Mhm. A ty jaki jesteś znak zodiaku?
A na jaki wyglądam?
No, taka panna.
Ta panna! Ja jestem Alfons.
<laughs>
Znak zodiaku Alfons. No ta.
Ta?
No. Alfonso?
Jezu. <laughs>
Nie no, świruję, nie ma takiego znaku zodiaku. Mój znak zodiaku to duch.
Zrobisz w końcu ten szpagat, proszę.
Ja nie zrobię szpagatu, z całym szacunkiem, Klaudia.
A przysiad?
Ja... No zrobię, ale co ja będę przysiad teraz robił? Słuchaj, bo ja ten... Ja bym zrobił, ale szpagat... Możesz mi wierzyć lub nie, ja wyglądam na wygimnastykowanego, nie? Ale ja jak sram, to czuję, jak mi kości skrzypią. Od tego.
<laughs> A puścisz Bona?
Przysięgam. To... No na razie nie mogę tak na zawołanie.
Specjalnie dla mnie.
A zrobisz uwu?
Uwu?
No. Tak słodkim głosem.
Kurczę, czekaj, bo muszę... Powaga, bo mam... Kurczę, czekaj.
Dobra, spoko, wyluzuj. Jak się stresujesz, a czy nie chcesz, to nie ma problemu, Klaudia. Nie chcę, żebyś czuła się zmuszana do czegokolwiek.
Może być?
No, niezła 7,5.
7,5.
No.
Aj, mogłam się bardziej postarać.
No git, no możesz jeszcze raz. Ale czuję, że mi drygnął, no.
<laughs> Ja. Tak?
No. No, a ty nie chciałabyś ze mną w jakimś jednym z pornoli wystąpić, Klaudia?
<laughs> Ale ja jestem biała. Nie jestem czarna.
No to co? Ja nie jestem rasistą.
Tak?
Ta, ja szanuję wszystkich, dla mnie nie ma problemu.
Naprawdę?
Mhm, żadnego problemu. Klaudia, słuchaj, bardzo miło mi się z tobą grało. Jesteś bardzo w porządku.
Naprawdę?
Tak, bardzo serio, nie bierz do siebie.
Nie kłamiesz?
Z ręką na chuju, przysięgam. Wszystko w porządku. Nie przejmuj się, ja wiem, że się stresujesz trochę. Czat to też rozumie, dlatego cię nie hejtuję i każdy ci teraz serduszko pisze na czacie.
Ta.
Widzę właśnie.
No teraz będą pisać. Serduszko dla Klaudii. Klaudia się trochę stresowała, to w porządku. Ja rozumiem, że chciałaś zagrać z idolem. Normalna sprawa. Ja chętnie bym z tobą więcej pograł, ale muszę uciekać. Muszę jeszcze postraszyć trochę na solo queue, wiesz?
Inne kobitki, rozumiem.
Na inne kobiety.
Są lepsze ode mnie.
Nie ma lepszej. Ty jesteś tą jedyną, idealną, Klaudia.
No, ciężko mi w to uwierzyć.
Przysięgam ci. Zgadamy się po streamie.
Naprawdę?
No.
<laughs> Nie brzmi to jak...
Może. Jak będę miał czas, jak będę miał czas. Bo ja jestem ostatnio mocno zapracowany.
Czas?
Chodzi, staremu pomagam na budowie. No nic, w każdym razie dzięki, Klaudia, że użyczyłaś mi swój czas i zagrałem. Masz serio słodki głos i robisz dobre uwu. Jesteś w porządku dziewczyną, trzymaj się, idź do przodu, nie zmieniaj się. Pamiętaj, pozdro z fartem. I siemanko, nie?
Dzięki. No, papa.
Papa.